Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Sofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od 6 lat tworzymy własną markę kosmetyczną
opartą na świeżych naparach z ziół.
Cześć! Witamy dzisiaj na naszym kanale i dzisiaj tematem jest cera trądzikowa. I od niej właściwie zaczęła się cała historia kosmetyków DLA. Gdyby nie moja siostrzenica i nie jej problemy z trądzikiem właśnie łojotokowym, młodzieńczym, to nie powstałaby seria Niszcz Pryszcz. Miałam na kim testować na początku. Generalnie trądzik łojotokowy to przyjmuje się, że to jest taki problem młodych osób, nastolatków. Natomiast coraz częściej naszymi klientkami z właśnie cerą trądzikową, z problemami są osoby po 30 roku życia. Jak współpracujemy z lekarzami dermatologami, z którymi właśnie rozmawiamy na ten temat, to właśnie oni nam mówią, że coraz więcej też w gabinetach lekarskich pojawiają się takie osoby. Oczywiście wpływ na tą cerę ma zarówno tryb życia, czyli stres, pęd, niedosypianie, ale również dieta, która w olbrzymi sposób wpływa na pracę gruczołów łojowych. A jak powstają pryszcze, to zaraz zobaczycie na takim krótkim filmiku.
Czy wiesz, że na 1 cm2 skóry znajduje się do kilkuset gruczołów łojowych? Każdy z nich produkuje sebum, które tworzy dla naszej skóry i włosów warstwę ochronną. Gdy gruczoły pracują intensywniej, produkując więcej łoju, dochodzi do zablokowania wąskich kanalików wyprowadzających go na powierzchnię skóry. Wówczas powstaje zaskórnik. Pamiętaj, nie wyciskaj pryszczy. Bakterie, które znajdują się wewnątrz, rozprzestrzenią się na powierzchni skóry, a pryszcze rozsieją się po całej twarzy.
A teraz przejdziemy do pielęgnacji naszej cery trądzikowej. Pierwsza rzecz to oczywiście oczyszczanie. My do oczyszczania bardzo, bardzo mocno polecamy napary z ziół saponinowych i tu mamy właśnie korzeń mydlnicy, z którego przygotowujemy odwar. Jedna łyżka rozdrobnionego korzenia mydlnicy i jedna szklanka wody. Musimy to pogotować około 10 minut, później odstawiamy na okres 20 minut, po tym czasie filtrujemy i możemy sobie tą twarz przemywać. Jeśli...
Ja tylko chciałam Wam pokazać, zobaczcie, jak to już jest przecedzone właśnie korzeń mydlnicy. Zobaczcie, jaka tworzy się piana. Ta piana oczywiście jest bardzo nietrwała, ale chciałam Wam pokazać, w jaki sposób powstaje, jak to sapo, to mydło jest widoczne, tak? Właśnie ono zmniejsza napięcie powierzchniowe i ono usuwa ten brud.
I właśnie ten odwar z korzenia mydlnicy jest w naszym płynie Niszcz Pryszcz.
Tak, jeśli nie macie czasu, możecie zawsze zastosować nasz płyn.
Jedną z ważniejszych rzeczy w ogóle w pielęgnacji cery trądzikowej jest nieprzesuszanie jej, czyli dbamy przede wszystkim o jej nawilżenie. Ten płyn, czy odwar z mydlnicy, czy właśnie z innych ziół w ogóle saponinowych, przede wszystkim nie narusza tej naturalnej naszej ochrony, tego naszego płaszcza hydrolipidowego, który jest na powierzchni skóry, który dba właśnie o tą równowagę, ten balans, który powinien być zachowany na powierzchni skóry, żeby nie dopuścić do przesuszenia. Jednym w ogóle z większych błędów, tak jak się spotykamy z Waszymi informacjami, jak do nas piszecie czy dzwonicie, co robicie w pielęgnacji cery tłustej, trądzikowej, to jest to, że bardzo często ją peelingujecie. Peeling, szczególnie taki ziarenkowy, jakiś czy drobno, czy gruboziarnisty, po pierwsze usuwa całą wydzielinę gruczołów łojowych, czyli to, co one naprodukują, to sebum, które mamy na powierzchni skóry, peeling usuwa, tak? Z drugiej strony bardzo często też uszkadza ujścia mieszków włosowych, te ziarenka nawet naturalne, tak? Często mówicie, ale my stosujemy naturalny na przykład peeling z jakichś tam pestek brzoskwiń czy migdałów. To niestety te cząsteczki są nierówne i będą uszkadzały ujścia gruczołów łojowych, co będzie powodowało powstawanie stanu zapalnego. I zobaczcie, jeśli usuniemy wszystko to, co gruczoły łojowe nam naprodukują, czyli całą ich pracę zdejmiemy, usuniemy, to co one zrobią?
Pędzą i produkują to, co zostało im zabrane. Tak więc bronią się, uzupełniają się.
Czyli żeby uzupełnić braki. W związku z tym, ale żeby nie było, że jesteśmy takie antypeelingowe, to oczywiście można cerę peelingować, ale albo stosujemy peelingi enzymatyczne i naturalny proces odnowy naskórka trwa 28 dni, czyli raz w miesiącu, jakby jak skóra węża, tak i my raz w miesiącu ta cała warstwa rogowa naskórka, te martwe komórki nam odpadają. W związku z tym proponujemy stosować też peelingi z rozwagą. My natomiast zaproponujemy peeling naturalny.
Tak, z fiołka trójbarwnego. W ogóle fiołek trójbarwny już w XVI wieku używany był przy cerach właśnie trądzikowych, przy egzemach, liszajach. Tak więc ma bardzo cenne właściwości, bo zawiera antocyjany, flawonoidy, garbniki, śluzy, saponiny trójterpenowe, cukry. Tak więc będzie bardzo dobrą odżywką dla naszej cery trądzikowej.
I przygotowujemy
Czyli tak, dwie łyżki naszego fiołka trójbarwnego.
ziela.
My tu go mamy rozdrobnionego, ususzonego. Zalewamy Tak około 4 łyżkami wody.
Tak, żeby była taka papeczka nam powstała. Zalać tak, żeby po prostu przykryć materiał roślinny i trochę nad folią.
Tak, i tu już mamy dość gęste to wyszło. No i musi troszeczkę ostygnąć po tym czasie.
I zostawiamy jeszcze pod przykryciem, żeby się naparzyło, prawda?
Tak.
I później, żeby się nie poparzyć. Jak nam ostygnie, to nakładamy sobie na gazę. Oczywiście zawsze wykonujemy też test uczuleniowy, czy nas nie uczula dana roślinka. Tak jak mówiłam, niewielką ilość, jak już mamy naparzone, to ten napar sprawdzamy sobie na przykład na przedramieniu, czy nie powstaje nam jakiś odczyn alergiczny. Jeśli wszystko jest ok, to wtedy do dzieła. Taką papeczkę będziemy nakładać na całą skórę twarzy. Najlepiej robić to na gazie, czyli wycinamy sobie z gazy oczy, nosek i taką gazę nakładamy na skórę twarzy. Natomiast na gazę właśnie nakładamy sobie taką papkę.
I będzie to za ciepło.
Dobra.
No.
I trzymamy około 15-20 minut na skórze. Najlepiej, żeby to było cieplutkie. I później, tylko nie gorąco, żeby się nie poparzyć. I później to sobie usuwamy, zmywamy. Na przykład możemy usunąć takim odwarem z mydlnicy. I to jest taki peeling bardzo łagodny. Oczywiście herbatkę też z fiołka trójbarwnego.
Bo musimy działać jak?
Na zewnątrz i do środka.
Czyli dwutorowo.
Wtedy najbardziej skutecznie. To jeśli przygotujemy sobie większą ilość i nie zużyjemy na peeling, albo zużyjemy tylko ziele, a zostanie nam ten napar, to możemy sobie taką herbatkę popijać w ciągu dnia.
No i oczywiście jeśli mamy problemy z cerą trądzikową, to takim bardzo dobrze działającym ziołem na tą cerę będzie kora wierzby, a z niej przygotujemy sobie odwar. Dlaczego? Bo
Generalnie kora wierzby zawiera salingeninę. To jest takie połączenie z glukozą. Jest to taki związek i on w procesie hydrolizy enzymatycznej rozpada się ten właśnie alkohol salicylowy do kwasu salicylowego. Oprócz tego zawiera jeszcze 10%, około 10% garbników, kwas elagowy i flawonoidy. Więc super się sprawdzi właśnie przy cerze trądzikowej. Czasem są takie przepisy ze stosowaniem na przykład maseczek z aspiryny, ale my nie polecamy, dlatego że one bardzo mocno będą przesuszały. Natomiast zioła, one działają zawsze synergicznie, ponieważ oprócz Jednej substancji aktywnej mają cały szereg innych substancji i to działanie synergiczne powoduje, że nigdy nie dojdzie na przykład do przesuszenia skóry, tak? Właśnie przy stosowaniu kory wierzby.
I teraz zrobimy sobie odwar z kory wierzby, czyli łyżka stołowa naszej rozdrobnionej kory wierzby i do tego szklanka wody i gotujemy oczywiście, jeśli odwar, przynajmniej 10 minut, później pozostawiamy na kolejne 20 i po tym czasie przecedzamy.
Przecedzamy. Przecedzamy sobie no tu. Jest bardzo aromatyczny, bardzo ładnie pachnie, super ma, zobaczcie, jaki ciemny kolorek i bardzo, bardzo charakterystyczny zapach. Dobra. No i teraz, jak to Zosia mówi, że musimy działać dwutorowo, to zrobimy sobie też przepis na herbatkę do picia. Polecamy. Jeśli są właśnie problemy z trądzikiem łojotokowym, to bardzo dobrze jest też dostarczyć organizmowi substancji aktywnych, które będą pracowały, uspokajały te gruczoły łojowe właśnie od wewnątrz. I my polecamy taką herbatkę z
Fiołek trójbarwny,
ten, z którego robiłyśmy peeling, haber
haber bławatek i kwiat dzikiego bzu.
czarnego bzu, dokładnie. I wszystko kupujecie sobie w sklepie zielarskim oddzielnie i później w równych częściach mieszacie, zamykacie taką mieszankę w słoju i stosujemy. Czyli robimy sobie, ja tutaj przeleję i zrobimy sobie jedną łyżkę właśnie tej mieszanki.
Łyżka jest.
Zalewamy szklanką przygotowanej wody gorącej. Zostawiamy pod przykryciem na jakieś 15-20 minut i po tym czasie, jak już nam się tak ładnie zaparzy ta herbatka, to przecedzamy i popijamy w ciągu dnia taką jedną szklankę dziennie.
I jeszcze przez jaki okres, gdybyś powiedziała.
Z ziołami jest taka zasada, że wszystkie zioła stosujemy przez 3 tygodnie, a później 3 tygodnie przerwy. Taka jest zasada z medycyny ludowej i tego się trzymamy. Także kochani, smacznego! Niech te nasze pryszcze nam znikają, ale jeszcze nie powiedziałyśmy jednej ważnej rzeczy, że jeśli ktoś nie ma czasu na te wszystkie rzeczy, to my oczywiście polecamy serię Niszcz Pryszcz, tą, od której zaczęła się cała historia kosmetyków DLA.
Naszą
Mamy w niej
tak, krem niszcz pryszcz na noc, krem niszcz pryszcz na dzień, no i oczywiście uzupełniamy pielęgnację cery trądzikowej naszym płynem, który ma bardzo dobre właściwości myjące.
I możemy nim spokojnie myć, nawet właśnie kilka razy dziennie przemywać sobie skórę. Wszystkie produkty są do stosowania na całą cerę. Bardzo dobrze przede wszystkim nawilżają tą skórę. To jest intensywne mega nawilżenie właśnie po to, żeby trochę oszukać te gruczoły łojowe i żeby one poszły sobie spać.
No i oczywiście jeśli musimy dodać, że osoby takie najmłodsze, które używają, z tego co wiemy, z informacji zwrotnych, które używają naszych produktów NISZCZ PRYSZCZ, mają co dopiero 11 lat.
Dokładnie. A najstarszego wieku nie podamy.
Ale nie znamy.
<laughs>
Ale produkt się sprawdza, działa, polecamy.
Polecamy. I oczywiście do tego herbatkę. Smacznego!
No i oczywiście, jeśli macie swoje sprawdzone przepisy na cerę trądzikową, to dzielcie się z nami.
W komentarzach.
Piszcie w komentarzach.
Trzymajcie się. Smacznego. Na zdrowie.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pa!